Rozstaw w ogrodzie, a rośliny zaczną błyskawicznie rosnąć. Zwykła folia aluminiowa może okazać się bardzo przydatna w ogrodzie. Dzięki niej warzywa, kwiaty i owoce będą lepiej rosły. Folię aluminiową potnij na paski, a następnie te paski przetnij na pół. Najlepiej, żeby miały kształt mniej więcej kwadratu. Nie muszą być za duże. Przygotuj patyczki do szaszłyków. Każdy kawałek folii zamocuj na dwóch patyczkach. Zwiń końcówki folii na patyczkach. Powstanie taka chorągiewka. Przygotuj rolki po papierze toaletowym, przetnij je wzdłuż. Otrzymasz taki kawałek tekturki, owiń je folią aluminiową z dwóch stron. W takich kartonikach owiniętych folią zrób dziurki i przewiąż je sznurkiem. W ogrodzie rozstaw kawałki folii na patyczkach przy warzywach. Doskonale sprawdzą się w pobliżu sałaty, kapusty czy kalarepy. Ustaw chorągiewki bardziej połyskującą stroną w kierunku południowym. Wbijaj je w ziemię wszędzie tam, gdzie widzisz pogryzione przez ptaki liście warzyw. Kawałki folii na sznurku zawieś na drzewach owocowych, aby odstraszać szpaki i inne ptaki. Odbijające się od folii światło słoneczne zniechęca ptaki do żerowania na twoich warzywach i owocach.